Poranne pytania Radia Olsztyn, Krzysztof Kaszubski, witam Państwa. Dzisiaj dwóch gości w naszym studiu. Poseł Prawa i Sprawiedliwości Zbigniew Babalski, były wiceminister rolnictwa i rozwoju wsi. Witamy serdecznie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
I Marcin Kulasek, Nowa Lewica, być może nawet i sekretarz generalny Nowej Lewicy. To się okaże jeszcze dzisiaj. Witamy.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam serdecznie państwa. Tak, kongres dzisiaj 9 października, zaczynamy o 11. Myślę, że będzie się dużo działo. No, nowe otwarcie dla lewicy, nowy power z odwieszonymi członkami, nie z zawieszonymi.
Ale z zawieszonymi członkami.
Ci naprawdę niewielu zostało, którzy nie zasłużyli na to, żeby...
Ale to ci, którzy chcieli konkurować z Włodzimierzem Czarzastym.
Nie do końca, tak, panie redaktorze? To jest tak, że trzeba brać odpowiedzialność za to, co się mówi, szczególnie w mediach. Nie można spraw wewnątrzpartyjnych wynosić do mediów i opowiadać. Za to zawsze lewica dostawała po tyłku, że się tak wyrażę kolokwialnie. No i stąd też te zamieszania. Proces łączenia dwóch formacji lewicowych, dwóch największych formacji lewicowych zawsze jest trudnym procesem, ale dzisiaj to finalizujemy i będzie power, będzie siła, będzie oprócz wyboru władz nowy program, który zaprezentujemy. Z tym programem będziemy szli do województw, będziemy rozmawiać w lokalnych miejsc, w małych miejscowościach lokalnie, również o programie po pandemii, ale również po odsunięciu Prawa i Sprawiedliwości, panie pośle, od władzy.
Jak Prawo i Sprawiedliwość patrzy właśnie na to łączenie się lewicy i tworzenie nowego tworu politycznego na scenie?
Żaden nowy twór polityczny na scenie, tylko po prostu próba zjednoczenia. Biorą przykład z prawicy, oby im to wyszło. Biorą przykład z prawicy. W ostatnich wyborach startowaliśmy jako zjednoczona prawica i pokazaliśmy power, panie pośle, pokazaliśmy moc, a dzisiaj mamy władzę i skutecznie ją przeprowadzamy poprzez procesy gospodarcze, żeby Polskę zmieniać. Życzę panu, żeby pan to wygrał, bądź co bądź jest pan z regionu warmińsko-mazurskiego. Dobrze mieć kolegę nawet powiedzmy w opozycji, ale z wysokim stanowiskiem. Sekretarz to praktycznie rzecz biorąc druga, niektórzy mówią jak silny to i pierwsza osoba w partii. Natomiast no, powiem na koniec, no, z Biedroniem nie wróżę wam sukcesów na dłuższą metę. Może na krótką metę tak, ale na dłuższą metę to raczej chyba nie.
Jak patrzycie panowie na rozstrzygnięcie Trybunału
Dziękuję za te dobre słowa.
Proszę bardzo.
Jak patrzycie panowie na rozstrzygnięcie Trybunału Konstytucyjnego w sprawie wyższości naszej konstytucji nad Trybunałem Sprawiedliwości Unii Europejskiej, nad traktatami unijnymi? Pan poseł Kulasek, tak, bo już widzę, że pan poseł Babalski wskazuje przeciwnika, a pan poseł Kulasek faktycznie w blokach już, żeby zaatakować.
W blokach startowych.
Panie redaktorze, szanowni państwo, a propos pseudo, bo tu podkreślam słowo pseudo Trybunału Konstytucyjnego, w którym prokurator Piotrowicz, była posłanka Pawłowicz wydają werdykty, że się tak wyrażę, to sterowane z Nowogrodzkiej, no to nie będę się wypowiadał, bo ten Trybunał się już wypowiedział w sprawie aborcji, w sprawie długości kadencji Rzecznika Praw Obywatelskich. Najlepiej jakby zamilkł do końca i się nie wypowiadał. Zresztą w sprawie tego, czy konstytucja, czy prawo unijne, ten Trybunał się wypowiadał już dwukrotnie. Pierwszy raz w 2005 roku po naszej akcesji do Unii Europejskiej, drugi raz po traktacie lizbońskim. I to było zdiagnozowane, więc to jest jedna wielka, zresztą mówił o tym profesor Chmaj, że to jest jedna wielka gra polityczna, to co zrobił pan premier Morawiecki. Kolejny raz zapytanie.
Ale też mówił o tym w tym wywiadzie, że właściwie nic z tego nie wynika. Że obydwie strony będą udawały, że się nic nie stało.
No więc pytanie po co? Czyli gra polityczna, Prawo i Sprawiedliwość znana jest z tego, że różne rzeczy wyciąga, żeby inne przysłonić i tu widzimy, co się dzieje. Drożyzna, ceny rosną, inflacja ogromna, więc trzeba znowu wyciągnąć coś, co ten.
W portfelach trochę więcej.
No a finalnie takie harcowanie, panie redaktorze, panie pośle, skończyło się przykład Wielkiej Brytanii. Cameron też chciał sobie poprawić sondaże i poprawić swój nastrój, a wyszło jak wyszło i skończyło się wyjściem z Unii.
Dobrze, pan poseł Babalski teraz.
Polexit, jeszcze z takim kolegą ministrem Ziobro, który jest wyjątkowym antyunijnym ministrem, to naprawdę proszę uważać, bo wiem, że pan jest człowiekiem odpowiedzialnym, prounijnym, tak jak cała lewica również, ale z tym Ziobro to naprawdę musicie zrobić porządek.
Pan poseł Zbigniew Babalski teraz.
Niech pan mi nie słodzi, panie pośle, bo po prostu może to się dla mnie źle skończyć.
Pan mi posłodził, panie pośle, to chciałem być też uprzejmy,
<laughs> Oczywiście żartuję. Panie redaktorze, ja po prostu powiem zupełnie szczerze, ten wyrok Trybunału Konstytucyjnego jest dla mnie oczywisty. No mamy trochę inną sytuację prawną, pewną sytuację, po raz kolejny zresztą pokazano, że co jak co, ale ustawa zasadnicza, konstytucja, a dla nas, dla Polaków jest numer jeden i tego się mamy trzymać.
ale tego się trzymamy.
I nie będziemy specjalnie się martwić, że urzędnicy unijni, którzy są nie z wyboru, tylko ze wskazania z poszczególnych państw. Myślę tu o TSUE. Tam są sędziowie, którzy są wskazani przez poszczególne rządy. No więc jak poszczególne rządy mają władzę, mają opcję polityczną jasno określoną, no to wysyłają z jasno określonej opcji politycznej swojego przedstawiciela. No i okazuje się, że Polska jest akurat zarządów prawicowych, no więc trzeba wszystko zrobić, żeby udowodnić ich, że macie nas słuchać, że jedna osoba w postaci powiedzmy sędziny z Hiszpanii, która chyba już przeszła teraz na emeryturę, na miesiąc przed zamyka nam Zamyka nam kopalnię i zamyka nam elektrownię. No przecież tak działać i tak pracować nie można, panie pośle. Mamy swoją godność i o tą godność nie powinniśmy nawet zabiegać, tylko to powinno być wpisane absolutnie dla wszystkich krajów członkowskich. Chcę jeszcze raz powiedzieć, jeśli dobrze pamiętam, szanowni państwo, Hiszpania, Niemcy, Francja, chyba Litwa, niedaleki nas sąsiad, Rumunia, teraz Polska i jeszcze Włochy uznały to samo, co Trybunał Konstytucyjny Polskiej Rzeczypospolitej w swoim wyroku wydał wczoraj.
I jeszcze Włochy w tym wszystkim.
I panie pośle, ja bym prosił o jedną rzecz. Jeśli nie macie szacunku do osób, które tam są, to miejcie szacunek do instytucji. Bo może tak być, że nie ma się szacunku do osoby, która w sposób legalny została wybrana do Trybunału Konstytucyjnego. No to dobrze, nie szanujcie jej, to szanujcie chociaż instytucje. Od tego nie możemy odejść, a szczególnie od nas, od polityków. Ja widzę, jak się zachowują niektórzy posłowie, jak na siebie, szczególnie jak się temperatura podnosi na sali sejmowej, jak się do siebie odnosimy.
No ja też to widzę, niestety.
Jeśli nie macie szacunku, jeśli nie mamy szacunku do nas, do samych siebie, jako osób fizycznych, to miejmy szacunek do mandatu, który mamy. Tak samo ja domagam się, żeby był szacunek do instytucji. Nie chcę używać zwrotu, bo jeśli się mówi Trybunał Konstytucyjny Przyłębskiej, to co, ja mam mówić Trybunał Konstytucyjny Rzeplińskiego, Trybunał Konstytucyjny Safjana? No nie. Nam nie wypada o takich rzeczach mówić. Szanujmy instytucje.
Porozmawiajmy chwilę o Polskim Ładzie, o głosowanie nad ustawami podatkowymi Polskiego Ładu. Dlaczego Lewica nie poparła tych ustaw, które przynajmniej w znacznej części w jakiś sposób nawiązywały do programu wyborczego Nowej Lewicy?
Tak nawiązywały, panie redaktorze, szanowni państwo, ale niestety to, co zaproponowała Zjednoczona Prawica, to połączenie, my to nazywamy Frankenstein legislacyjny, który dostaliśmy, 700-stronicowy potworek, który połączył ponad 20 ustaw, które czasami się wzajemnie wykluczają. Niektóre są dobre rzeczy, niektóre mniej dobre, ale niektóre są wręcz wykluczające się. Oczywiście Lewica zawsze miała w swoim programie wyborczym kwotę zwiększoną wolną od podatku do 30 tysięcy. Mówiliśmy o tym jednoznacznie od początku. Mówiliśmy również o tym, że emerytury powinny być bez podatku.
I chętnie byśmy to poparli. Prosiliśmy Zjednoczoną Prawicę, żeby pewnych rzeczy nie łączyć. Nie mówię, że wszystko, że każde ma być osobno, panie pośle, ale pewne rzeczy się nie powinny połączyć. Zgłosiliśmy dwie poprawki, między innymi o prawdziwej progresji podatkowej, nie takiej, jak pokazuje pan premier Morawiecki, tylko o rzeczywistej, bo mamy wyliczenia swoich ekspertów, które mówią o tym, że osoby, które zarabiają 3000 zł na rękę, zyskują dzięki tym zmianom podatkowym 100 zł, a tracą przez inne rzeczy, między innymi przez uszczuplenie pieniędzy dla samorządów, będą traciły powyżej 250 zł.
No dobrze, o tych pieniądzach dla samorządów chciałbym, żeby pan poseł Babalski się wypowiedział, bo pan poseł Babalski ostatnio spotkał się z marszałkiem województwa warmińsko-mazurskiego, gdzie rozmawiał pan o pieniądzach, między innymi dla samorządów.
Więc tu jest ten problem, że finalnie zostanie jedno zdanie. Finalnie Polakom zostanie 150 zł mniej w portfelu, de facto.
Tak, szanowny panie pośle, panie redaktorze, <clears throat> szanowni państwo, tak, miałem spotkanie z panem marszałkiem. Przypomnę, że te konferencje, które się odbywały opozycji, w tym również Lewica uczestniczyła pod urzędem wojewódzkim, a to pod urzędem marszałkowskim. Ten taki płacz i narzekanie, że pieniędzy za mało, że pieniędzy będzie mniej niż w poprzedniej.
No, bo tak jest.
Panie pośle, no to nie ma pan wiedzy, co się stało, panie pośle.
Ależ mam wiedzę.
Nie ma pan wiedzy, ponieważ marszałek bardzo mocno narzekał. Nie ukrywam, że w wyniku również moich spotkań, moich interwencji, perspektywa 2021, 2007, marszałek jak otrzymał finalną odpowiedź, ile pieniędzy dostanie, oniemiał.
Coraz więcej zadań, coraz mniej pieniędzy.
Po prostu dostał więcej pieniędzy niż miał w poprzedniej perspektywie.
Nie wierzę. Nie wierzę, że on nie miał. On nie miał, że tak mało.
Daję panu gwarancję, bo miał mało i dostał, proszę pana, więcej dostał niż miał w poprzedniej perspektywie finansowej.
On nie miał, że tak mało dostał, że jeszcze mniej. No nie chce mi się w to wierzyć, ale i tak za mało, bo zostały nałożone rzeczy kolejne.
I jedno zdanie. Panie redaktorze, szanowni państwo, ja wydaje mi się, że tak, pan poseł Kulasek ma trudną sytuację. Dzisiaj ma rzeczywiście ważny dzień w jego życiu, więc nie dziwię się, że tak reaguje, a nie inaczej. Panie pośle, ja mam czasami wrażenie, obserwując was na sali sejmowej, opozycję, mówię was, W, duże W, z całym szacunkiem, to mam wrażenie, że zapominacie czasami o swoich programach dobrych, które żeście też forsowali, ale rywalizacja, kto ma być przywódcą na opozycji, no po prostu spycha merytoryczne sprawy na plan dalszy, a dowodem było ostatnie wasze zachowanie, gdzie wasze pomysły, z którymi żeście szli w waszym programie wyborczym, no żeście po prostu nie przegłosowali razem z
Nie, nie zapominamy.
Musimy kończyć niestety.
Nie można całej
prawicą.
Ostatnie zdanie, pan poseł Kulasek i kończymy.
opozycji wrzucać w jedno.
Ale rywalizację macie.
My czasami potrafimy pochwalić dobre rzeczy, które robi Prawo i Sprawiedliwość i nie jesteśmy totalną opozycją, nigdy taką nie byliśmy.
Kto ma być? Tak, to prawda. To prawda. Ale rywalizacja, kto ma być przywódcą na opozycji, tak chyba jest.
Nie, to nie do końca tak. No niektórych rzeczy się nie da
Kończymy w takim razie. To były poranne pytania Radia
Ale jak się
wrzucić do jednego kotła.
Olsztyn.
pan dzisiaj Umocni na stanowisku sekretarza, to jestem pewny, że będziecie przywódcami opozycji.
Dzisiaj naszymi gośćmi byli poseł Prawa i Sprawiedliwości Zbigniew Babalski, były wiceminister rolnictwa i rozwoju wsi. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
I Marcin Kulasek, poseł Nowej Lewicy, być może sekretarz generalny także Nowej Lewicy, ale to dzisiaj po południu się dowiemy.
Dziękuję Państwu.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję pięknie, miłego dnia, pozdrawiam serdecznie.